Siemanko, w kolejnym tygodniu jedziemy robić na tunel obwodnicy Krakowa. Cicho, jest. Oczywiście stoimy w koreczku, bo to jest normalne, 6:37. Kacperek pojechał sobie na wakacje. Jakże inaczej. Dostał pieniądze i pojechał na wakacje, no. Wziął i pojechał na wakacje. On mówi, nie będzie martw. Jedzie na Zanzibar. Bardzo dobrze. Nie jedzie, niech się wygrzeje chłopak. A my będziemy rypać na niego. Co ogólnie wchodzimy zrobić zasięg przed otwarciem tunelu. Takie są przepisy, że muszą być nadajniki, które powodują, że się w telefonach ma zasięg. Już jeden tunel robiliśmy na Zakopiance. Znaczy jako podwykonawcy jesteśmy tak naprawdę. Jedziesz, nie jedziesz, trudno. Nie jedziesz, to nie jedziesz. Jako podwykonawcy zrobiliśmy jeden tunelik, ten fajny 2-kilometrowy na Rabce. Działa. Jeździłem prywatnie. Czasem tam GPS-a odtraci, ale <laughs> przy tych naszych robotach to jest złoto. Teraz kolejny tunel, ten co powstał na północy Krakowa. Problem jest jednego typu. Nie możemy, znaczy możemy tam nagrywać, ale filmy dopiero udostępnić końcem roku, a najlepiej to już po świętach, po otwarciu tak naprawdę dopiero możemy udostępnić nagrania. Więc teraz będzie taki vlog albo ujęcia z miejsc, gdzie możemy coś nagrać, a przebieg całych prac, jakie tam wykonamy, dopiero będą udostępnione w późniejszym okresie. No, ze względu na media, zainteresowanie całą tą robotą, no takie po prostu dostaliśmy pozwolenie pod cudzysłowiem, że tak powiem, że udostępnić można, ale dopiero po otwarciu, bo już tam latają dronami, już nagrywają, dodają to na YouTube'a. Przypał się z tego podobno robi.
No ale nie o to w tym wszystkim chodzi, żeby sobie zrobić podgórkę z generalnym wykonawcą. Samo to, że pozwolił nagrać postęp pracy, jak się... No od podszewki. Sam powiem, że momentami ta robota mnie ciekawi i zastanawia, o co w tym wszystkim chodzi. No my, że tak powiem, główne prace tylko tam wykonujemy, postawienie stacji nadawczej. W sumie tam teraz będziemy stawiać dwie stacje, przeciągnięcie rur HDP przez studzienki w tunelu, wsadzenie światłowodu, połączenie to jakby między czopami jest połączenie do tych stacji, które będziemy stawiać tak samo. Do tego trzeba zasilanie doprowadzić, bednarki, ogrodzenie. No ogrodzenie idzie jeszcze drut kolczasty. O, to są tam, że tak powiem, wszystkie względy bezpieczeństwa. Z tego, co nas cisną, oczywiście obudzili się na koniec roku. Z tego, co nas cisną, to, że to ma być do... Że oni chcą to na Mikołaja otworzyć 6 grudnia. Ale na wiadomościach ogólnych jest też napisane, że chcą to w święta otworzyć, więc teraz to już nie wiadomo. Ma być to tymczasowo, że tak powiem, ruch otwarty, dopóki nie uruchomimy zasięgu, no bo to jest wymóg. W tunelach wszystkich musi być zasięg telefoniczny. No w razie wypadku, w razie nagłej sytuacji, no bo przecież każdy musi zadzwonić po pomoc, tak? Więc przyczynimy się do konkretnej roboty. Jadę zatankować, wjeżdżamy na obwodnicę. Nagram potem urywek. Znaczy do dzisiejszego vloga nagram tylko urywek, jak wjeżdżamy pod wszystkie możliwe zakazy. No jest ten identyfikator, możemy, koguciki się odpala i umowy podpisane, możemy wjechać tam, gdzie nikt szary żaden człowiek nie może wjechać. To są właśnie fajne te roboty. Może dojadę do stacji, bo jest okropny żyd, ale stacja jest niedaleko. Potem lecimy na autostradkę. Widzimy się później. Umyj, żeby co było widać. Dojeżdżamy do miejsc, gdzie nikt nie może wjechać. Załączamy digi-dongi, koguciki.
Etolik pobrał pieniądze. To jest tak, tu i pod prąd. Tu. Tu nikt nie może, a my możemy. No, BHP-owce, bardzo dobrze. Mamy czekać. Teren budowy. Wstęp zabroniony. Siasiu, włączyłeś koguty? Bo jeszcze autkiem to ledwo jedziemy. Kogutki se włącz. Mrygają? Mrygają. Zakończ przejazd, bo to już nie płaci, bo to nie ma sensu. Nie.
Ładny?
Ładny.
Siara mi dał.
Siara ci dał?
Oliwka jeździła przede mną, bo nie mogłem się zmieścić za kierownicą.
Tak.
No na takim króciutkim nozie.
Musisz mieć to tu?
Tak.
Tak. Zakaz całkowity wjazdu. Jest i tunel. Ale zasięgu w nim brak. Musimy zrobić instalację pod zasięg. O, a tam wodę rozlewa. Bardzo dobrze, myją drogę. Gruba operacja w tunelu będzie. Iwek jedzie z materiałem. Lala. Widzimy się, jak będzie można to udostępnić. Zimno jest niesamowicie. Mróz totalny. Zmiany takie wynikły, że ściągamy dużą koparkę i tu będzie grubo. Bardzo grubo, bo zamiast przywieźć kamień, to będziemy ziemię wywozić. Przekopy, wykopy, rozkopy. Tak delikatnie tylko mogę pokazać, że kopiemy na tunelu. Dramat. Elki będziemy wstawiać, miało ich nie być. To miała być delikatna robótka, a się zrobiła gruba robótka. Pójdzie. Nowy dzień.
Pakujemy koparkę. Miało jej nie być, ale plany się zmieniły. Transporty, gabarety. Maciek w swoim żywiole. Mocniej. O! To nie idzie. Mocno. Światełko. O! Tak, ja się zmęczyłem.
Ja bo delikatnie.
No, delikatnie, nie?
A masz latarenkę jaką w ogóle?
Miałem na łbie i ściągnąłem sekundę temu.
No to ja też mam. Ale Mateusz ma, pa.
No ja mam, no. Nie, to jest kamera.
No ja wiem, że to jest GoPro, ale...
Ja patrzę, co Bartek będzie robił.
Nie macie nikt telefonu? Już ci świecę. A to k***a kolega nie ma?
A ja nie wiem. Ja nie patrzę komu.
ATP.
Uwaga, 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 alarm pożarowy.
Cicho!
Proszę opuścić pojazdy i kierować się do wyjść ewakuacyjnych. Attention, attention, attention.
Nie słyszę.
Fire alarm.
Pomału mówię! Tak. Ciągną jak nieopamiętani. Mocno. Za sobie w klapeczkach. Maciek, jak się czujesz, że po tym chodniku nikt nigdy więcej nie pójdzie? <laughs> Jak puszczą ruch, to będą ludzie jeździć, a my sobie będziemy chodzić tu.
Ja no mogę taka uczy przejechać. Nie ma sprawy.
No. Chodnik, który nigdy nie będzie używany przez ruch pieszy, a my sobie będziemy nim chodzić teraz. Jak pan zarabia na życie? Grabie beton.
Ty grabi ja.
Jesteś wibrator.
Proszę.
Skoczek. <laughs>